Po pięćdziesięciu pięciu tysiącach lat powracam do Age of Empires, wiecie, o co chodzi, moi drodzy, więc jeżeli ktoś ogląda tą powtórkę na kanale z zapisami Kałach Live, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli się cieszycie, a jeżeli ktoś ogląda teraz na żywo na Twitchu, no to ciśniemy dalej, nie? Wiecie, o co chodzi. Ciśniemy dalej, normalnie.
准备就绪，记得。
Czekaj, zobaczymy tą owieczkę.
明白。
Dostarczymy tutaj owce. Ja już nie pamiętam build orderów, chłopie, ja już za stary na to chyba jestem, z tego, co mi się wydaje.
听车记得。
Jedź tu, skautuj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czekaj, tu S się daje, stop, dobra. Dobra, jedziemy skautować, tu może będą owce darmowe.
听好，
准备奏效。
Nie wiem, czy tu ktoś w drugiej erze będzie mnie atakował, czy coś w tym stylu? Bo ja ci powiem szczerze, że ja się zastanawiam i nie mam poje- Jezus, tu jest woda jeszcze. Te mapy są... Co ten ziomek robi, ty? Byku. Ale chyba... Jak... A, bo my gramy dwa na dwa. Jakiegoś nubsa trafiłem, stary. Wiesz, co chodzi? Jakiegoś nubka trafiłem. dwadzieścia pięć złota, dwadzieścia pięć złota, trzydzieści sześć. Dobra.
村民等待了不中。停车边。
Ty, tutaj nie ma co skautować, bo to jest jego baza. Da, jedź tu. Kurde, tu mogłem ogrody medytacyjne, ja pierdzielę, ile bym miał złota. Zobaczymy. No gramy dwa na dwa, nie? To zobaczę, co z tego wyjdzie, stary, w praniu.
听好。
Ja chciał trzecią erę.
你说，
To nie było naszego skauta, ale to ten mój ziutek to w ogóle coś skautuje? Czy on wie, jak się skautuje?
你说，明白。
O co tu chodzi?
记得。
Tu jest baza mojego wroga, no to ja nie wierzę, że on tego nie wyskautował, ten ziomek.
完美命令来了。
有下质量，正在切开。
Co nie? Nie mam pojęcia.
请查评在此。
Ja sobie gram Sushi Empire.
是的，你好。
Dobra, czternaście do jedzenia to jest aż nadto.
拿回吉祥马。
Tu owieczka była, zobaczymy. Bardzo szybko muszę na farmę przejść. O, oj, bardzo.
一条就驾，现在起经。
Nie wiem, czy robić build karabinów maszynowych, czy... Czy zobaczymy, co z tego wyjdzie. Się zastanawiam, czy iść pod karabiny maszynowe, te sushi, czy po prostu starać się rozegrać rozgrywkę jak najdłużej.
Tutaj nic nie ma. A co robi mój współlas, mój przeciwnik? A, bo tu mogę sprawdzać. Ja i Big Richard jesteśmy w erze feudalnej już. Ja bym zobaczył, co mój kumpel robi. W sensie mój przeciwnik, mój oponent, nie? Gdzie są drzewa w ogóle? Tu drzew prawie nie ma, stary, ale jaja. Majnuje złoto i robi kuźnię. Oj, to będzie rush chyba szybki.
有工作。
Niestety. Coś tak obstawiam, że będzie raszyk.
是的，您好。
Chyba będzie raszysko.
你需要什么？我辞就干活。
是的，您好。
Teraz do drewna dajemy zadymiarzy.
准备干活。
Raszujemy to powoli do przodu. Zobaczę, co się tu wydarzy. Połowy mapy nie wyskautowałem jeszcze w ogóle, ale takie jest życie. Zaraz będę age'ował, nie? Tylko potrzebuję złota. To nie? Na trójkę. Klasztor do robienia mnichów.
您需要什么？
Jedźmy tu, zobaczymy, co tu się dzieje. Tu są diry w ogóle, ja bym je może zebrał. To bym wziął relikty. Nie wiem, zraszowałem trzecią erę, zobaczymy, co tu się wydarzy. Za chwilę.
是的。
Tu jest jeszcze ten. W sumie ja tamtego nie przeskautowałem tyłów sobie. Że tu mogę mieć dzika albo coś. Zobaczymy, co się z tego wydarzy. Dawajcie mąki z Shaolin ich tutaj, no.
天后，他应该会比我更长寿。
Dobra. Od razu dwa mąki orderuję. Do zbierania reliktów.
你想象的最擅长工作，
Dobra, to co? To teraz upgrade'iki chyba.
该干活了。
To się przydały. Uuu, ile tu jest jeżyn, fajnie. To są chyba takie ułatwione te dwa na dwa, trzy na trzy mody. Coś mi się z tego wydaje. Podnieś go i tu.
该干活了。
Ej, to jest dużo dirów. Lol. Dwa T. To muszę wieżę Yangiana postawić.
命令时间到，需要做些什么？
Potrzebuję sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złota.
大家该走了，大家。
我会为您建造。
蚂蚁不好，朋友。
Dobra, chyba git. Podniosłeś? Podniosłeś. A drugi poszedł? Tak, jest.
附近发现有敌人，给我下。
Scout wroga. On będzie chciał mnie raszować, ten ziutek. Ja to czuję w kościach.
我有，我正在移动。
Dobra, mam dwa relikty, więc w sumie bomba. Dawaj jeszcze trzeci. Dasz radę zdjąć trzeci? To super.
给我下指令吧。
需要做些什么？
Walka.
蚂蚁正在遵命移动。
A, pozłacanych ma tych meneli. Dobra, on będzie chciał zraszować.
命令时 间到。
Ten ziomek.
准备接受工作。
Pozłacanych meneli ma, nie?
好的，需要做什么？
马上就建造。
需要做些什么？
该干活了。
大家听
O kurde, nie macie jedzonka?
吃饭，大家。这就是的。尽在服从您的命令，与您命令一波。
好的，需要做什么？我应该会比我。
我们
大家注意。
我发现了敌人。
大家注意，我会为您建造。
没问题。
闭嘴，动起来！你们这些懒货，不准懈怠！
O Boże, Bożenko.
马上！
注意，与您学院。
No, na szczęście.
命令尽在服从您的命令。
长毛兵，打起精神，举马杠。
注意，听从指令，士兵们跟我走。
您的指令是？
我有骑马向前。
准备接受
No.
大家注意，没问题。
通知。
注意，前进，眼睛不要乱瞥。
Dzięk- dziękuję, Wulek Olek.
因采光是我的生活。需要做些什么？我很快就能建造好。需要做些什么？
注意，我会叫住。
Okej.
该个正在前往。我很快。
我该去，我们是的，当然可以。
一座建造别致的建筑。
需要做些什么？马上。
准备接受工作，马上就建造它。该干活了，马上就建造它。
命令时间到。
命令时间到。
以你属月。
长矛，我会注意，有需要就不准懈怠。走吧，英雄们。
Nie wiem, czy robić karabiny maszynowe?
这是我
Nie, no chyba zwykłych kuszników bym wziął.
士兵，所有人集合，行军。做好集中去，不劳宅不准许。
闭嘴！
需要做些什么？
Chyba robię zwykłych kuszników. Kuźnia.
准备些 什么？
Boże, ja nie mam kuźni, ja zapomniałem, że tu się kuźnie robi w tej grze w ogóle.
我 很 快就 能
需要做些什么？
I to tak totalnie zapomniałem, nie?
我 会为您建造。
有人在救我们！
需要做些什么？
那了地线十字弓手，行军中，不要退缩。
On ma tych samuraj.
在不准许。
自豪于您许愿。
集中注意力，明白，这就去。
Dobra, jak przyjdą, to będzie git.
好的，需与你命令你不。
告我们要上流，
Dobra, to będzie niezła napierdzielanka.
长矛兵就是。
No, trzeba technologię porobić.
该干活了。
士兵们，动起来，防火起来！
长矛兵就绪。
准备些伊宁书院。
准备。
做好，拿取镜头来，我们正在行军。
Zobaczymy, co się tu wydarzy.
我该做什么？
Trzeba by było przejść już na farmy powoli.
该干活了。
Bo to już jest y, trochę waste czasu, zbieranie
需要做些。
需要做些什么？
jeżyn.
我很需要做些什么？
一座建造
马上就好的。
Okay.
需要做些好的。需要
该干该干活了，准备些小 东西。
Dobra, nowych do jeżyn damy gości.
该干活了。我会 为 您建造。
A tym już będziemy powoli na farmy przechodzić.
需要做些什么？
该干活了，我很快就。
搞明白，这 就去。
Dobra, w sumie jest git na razie.
士兵所有做好，动起来，防火起来。
Muszę techy zrobić, wiesz?
士兵们，拿取镜头来。
听他，我这就去。
Dwa relikty mam, no to ze złotem to chyba by powinno być ok.
需要 做 些什么？我享受猎捕猎物。
Dla mnie bomba.
做好，我们要上流，士兵们，这就去。
Wezmę relikt.
拿起勇气。
安静，命令来了。
您的指令是，我会拿到，是我会的。
告辞去，所有人 集合，
Czekaj, czy on zbiera relikty, ten ziomek w ogóle?
集中去拿取镜头来，我们正在行军。
Czy z ciekawości? Jeżeli nie, no to... O mój Boże, kochany!
大家听好。
士兵
Ale typ mnie zaskoczył.
有何物要射敌吗？
该干活了，我会为您建造。好的，前往那去，马上就建造坡。
集中去用起来，
Dobra, muszę mu wjechać po prostu, wiesz? No właśnie.
命令，大家听好，
需要做些。我们遭遇了攻击。
准备，我们要走了。大家注意，火在下。
做好稿流，
O, ale mi wjechał do bazy. Oj, to było strasznie nobskie to, co zrobiłem.
大家注意，是您命令的。
告辞准备，集中去用起来，还我起来。
该干活了。
我这就去做。
没有上流，
准备工作，我这就去做。
Ja mu wpierdzielę tylko, no widzisz. Muszę go złapać i będzie okej.
准备就绪，等待命令。谁是攻手？准备就绪，前进。
大家听，
大家听好，
谁是公益？准备就绪，等待命令。
No.
听您指挥，拿起镜头来，我们正在行军。
需要做些什么？奉命动行，该 干活了。
Gdzie jest tutaj ludzi? dwudziestu dziewięciu.
大家注意，出发！
Dobra, co oni robili? Oni do drewna chyba.
大 家动起来，要动心了。大家注意，
我这就
大家 听大家，是您命令一
Dobra, trzeba iść do złota.
该 干活了。
Dobra, powiem tak, jeszcze jakoś mi nie sparaliżował, nie sparaliżował gospodarki.
我准我的道路明条。
Na szczęście. Więc jest ok.
准 备是
士 兵们仔 细听。
Tu mam dwunastu, tu mam człowieka jeszcze w ogóle, iks de.
会去采光的，准备是小工序。
A gdzie mam jeszcze ludzi jedenastu? Tutaj chyba... Nie, no ten? Jakim cudem?
新鲜空气引流时间，我这就 去做。
A ci, dobra. To do, do tego.
需要做些什么？准备接受工作。
好的，需要做什么？
Dobra, dawaj. Dobra, niech ta armia wyczyściła, to niech idzie tu.
士兵们，我们正在。
Mam trzy relikty, więc w
大家注意。
你星光照亮我的脚步。
sumie spoko. On stracił dużo.
好 的，没问题。会去采光。
该干活了。
需要做些什么？我很快。需要做些什么？一座建，我会为您建造。好的，需要 做 什么？
Ja będę miał naprawdę dobrze. Tak mi się wydaje.
需 要做些什么？
To powinno być super. To nie mam tych tych.
需要做些什么？该干活了。是的。
A gdzie jest drugi ten ziutek?
该干需要做些什么？
Dobra, to ty byś to robił.
起 到了。
Mi się wydaje, że ja będę miał silną armię zaraz. Zobaczymy.
集中去一属于
我的训。
该干活了。
Okej, niech się tylko gospodarka rozpędzi, to będzie ok. Zobaczymy, co z tego będzie. No to na razie ładnie. To jest gospodarka, też zbieranie tego mięsa.
命令时间到。
dwa tysiące czterysta złota, no to to ładna kasa. Tu jest kolejny relikt.
您的指令是
On nic nie zebrał reliktów, ten ziutek.
做好服从您的意愿，或做好服从您的。
大家没问题，马上就建造它。
Okej.
我准备。
Nie chcę, nie jestem jeszcze gotowy na starcie, chociaż jest. Dobra, easy.
做好准备，听到了，十字弓手准备好，动起来，防护起来，了地，十字弓手站起来，大家动起来，了地一线，十字弓手，列好队，动起来，长期十字弓行军，发射十字攻击，十字弓一组这就去，十字弓手动起来，准备好，出发，武士们，我们
Ale tutaj zostałeś wystrzelany, gościu.
十字弓，做好执行命令的准备。
Czyli twoi samuraje.
十字弓不老仔不得死，十字明白，这就去。集中处老宅不得死，请所有人集合，行军。老子去这就士兵已关于土地。了地一线，十字弓手，进攻中。士兵，我在服从你的命令。了地线，十字弓手，拿出电头来，我们正在行军。谁动起来，防火起来！
Nie mam technologii z kuźni? Lol?
您意愿是什么？
Dobra, cztery relikty to X D.
命令时间到，与您命令一波，以您所愿，我会为您建造。
搞准备，士兵们，所有人集合，行军，做好准备。
Czekam na technologię w kuźni. Dosłownie. Boże, zrób mi już to. Zraszowałbym go, ale nie mam technologii w kuźni. To jest dosłownie jedyna bolączka.
我正在射击。
准备这些工具，我很快就能建。
准备十字弓，停下来！十字弓手准备好武器，行军中，不要退缩。我们要上流，士兵们，十字弓，所有人集合，行军。标地线是准备好出发。
好的，需要做什么？该干活了。
该干活了，准备些小工具。好的，需要做，
该干活了，马上就建造它。
需要做些什么？大家注意。
Kurde, muszę się, muszę sobie jakoś inaczej podbindować, żeby mi zaznaczało wszystkie yy, te, te rzeczy, nie?
该干活了。
准备继续工作。好的，许你命令一步，一座建造。
好，我们要上流，士兵们，十字弓已准备就十字弓手准备好，集中注意力，士兵
你们知道街上不要可滞留。
士兵们仔细
Jezus, ile taranów, ty. To będzie naprawdę, że tak powiem, wyjątkowe.
准备些小 工具，
Boże, ja mam sześć tysięcy złota, stary.
我该会比我。
X D.
需 要大家听我这就去做，马 上 就建造它。
Tylko tyle mam do powiedzenia. Tylko, naprawdę, tylko mogę powiedzieć X D.
事情已经完成。
大家注意，
是的。
事情已经完成。
我很快就能建造好。
这是我命令时间到。
大家注意。
听好，命令来了。
X D.
准备好，十字注意，准备听令，前进，士兵，告辞准备好，动起来，防火起来。
On się odrekrutowywuje, a ja idę do czwartej ery, chłopie.
该个大
大家
To jest przepiękne.
家听好，该走了。
命令时 间到。
Tylko nie mam już jakichś drzew do wyrąbania i nie mam, tu nie ma lasów na tej mapie i to jest problem.
好，你的 命令，我 一 名书院，马上就建造通。需要做些什么？需要做些什么？
技艺高超，不用安全。
Dobra, może nowe techy. Jednostki pieniądze podróżują się szybciej, jednostki używające prochu i budynków obronne zyskują zasięgu, jednostki kawalerii zadają, no to dobra, to będzie jedynka, będzie ok.
团结一致，移动。
Uuu.
十字弓，十射击，十字弓，工程器，工程器，全员正在移动。工程器，不准退缩。十字弓手，工程器，工程器，工程器会做到。
Nie no, mi się wydaje, że to powinno moja, moi ludzie powinni zrobić egzekucję, nie?
表弟一些，十字弓手，我同你，十字弓已就绪，我们准备好，前员前进，
Przecież ci samuraje to będą ginąć od moich kuszników.
做好进攻准备。我们领地命令，工程器，十字弓，不要发牢骚，不要走就是了。
我们随时准士兵。
看敌人发射，
Co ja gram na O O T D? Ta. O Boże.
表弟十字弓手，
Tyloma kusznikami to to O T D to mi może bąka possać. Stary jedynie, nie?
让我去战斗吧！众骑兵出发！
十字弓已准，马上完成任务。十字弓已就绪，表弟先十字弓。十字弓已准备就绪，等待平军，战争战士不是靴子。
荣耀和胜利在等着我们，兄弟们！
工程器已做好，十字弓手，准备好武器。
营地士兵已做好战斗准备。
Chłop dwa T C grał?
是，我已准备听从指令。
您需要我做什么？是，我已准备听。
技艺高超。
技艺高超，不用安心。
十字弓已就绪，请遵照您的要求，马上完成任务。平军好好战斗，我这就去做，听命于您。我们准备好
On tarany poniszczy, ale ja mu zniszczę armię.
我正在射击他们，遵照您的要求，射中他们。工程器正在等待，十字弓已就绪，我们执行命令，十字弓已准备就绪，等待命令。现在安静，听好了，马上完成任务。工程器现在全员集合，秒敌军，不要烧。
营地士兵已做
十字弓手准备，服从您的命令，士兵射中，马上完成。新命令即将下达，这就是
Wiem, co zrobię.
集中注意，我明白我的命令。
是，我已准备听从指是，我已准备听从指令。
技艺高超。大家听好，我
集中注意力，命令即将下。
安静下来，服从您的命令。
您需要大家
大家听。
Kurde, nie ma skąd drzewa robić, wiesz? Naprawdę, nie ma skąd... Dobra, tu.
意愿就是我的指令。大家听好，我们要收到命令了。大家听好，命令
我们怎么会被攻击？向战斗进军！
On się odbudowywuje. No nie mam jak w tym przeszko- przeszkodzić obecnie.
大家听好，我会听从您的命令。
现在平均好过战斗，毁灭敌军，是时候战斗了！平军，毁灭敌军，十字弓就是秒敌存照您的要求，十字弓已准备就绪。
W sumie po co ja to robię?
只要走就是了。是我停下来了。平均战争战士模式车子，了低一些，十字弓手，服从您的命令。表弟听命于您，马上完成任务。
我们走吧，弟兄们，跟随在这 King，准备，大家听好，大家出发。我会确保他建得很。是，我已准备听从集中注意力，命令即将下达。
Hmm. Poddali się. Lol. Wygraliśmy. Wygrałem z losowym typem. Grałem z moim ziomeczkiem i tak zagrałem jak rak. I tak zagrałem jak bot totalny, ale udało mi się wygrać. Co nie? W sensie grałem trochę jak bot, ale no oni nie mieli szans. Ziomek nie miał ze mną żadnych szans. On mi tu w ogóle pisał coś na czacie. Spójrz tutaj, market. Nie miał szans ziomek. Szkoda, że ja tutaj nie wszedłem, bo on tutaj werbował jednostki. Ale Zushi... Spoko. To był jakiś primate, który się poddał. I tutaj nasz ziomek też. On w ogóle taranami mu wjechał. Co tu się działo? I mu wybudował twierdzę w bazie? Ale świr, chłopie. To psychopaci jacyś to są.